Rusza Międzynarodowy Turniej Hokejowy z okazji tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Rywalizację będziemy obserwowali od piątku do poniedziałku na stadionie imienia Alfonsa Flinika przy ulicy Sportowej.
Z okazji tysiąclecia koronacji królewskich również sportowo angażujemy się i organizujemy różnego typu turnieje. Tym razem turniej hokejowy między trzema reprezentacjami: Polska, Szwajcaria i Austria. To są reprezentacje do lat osiemnastu, a więc drużyny, które są tak zwanymi nadziejami olimpijskimi z uwagi na kolejną olimpiadę, która za kilka lat, ale ten proces eliminacyjny za chwilę się też będzie zaczynał, więc część z tych zawodników też będzie miała pewnie okazję zagrać już w reprezentacjach pierwszych właśnie, a później wystąpić na olimpiadzie. Turniej zaczyna się w piątek szóstego czerwca, potrwa do poniedziałku dziewiątego czerwca. Oczywiście wstęp na te wszystkie mecze jest wolny. Oczywiście stadion przy ulicy Sportowej imienia Alfonsa Flinika. Tak naprawdę też przetarcie przed turniejem, który będziemy mieć w sierpniu, Mistrzostwa Europy grupy drugiej kobiet. Więc serdecznie Państwa zapraszam. Myślę, że też szczególnie wszystkich tych, którzy są związani z hokejem, aby zobaczyć też właśnie tych chłopaków, którzy stawiają swoje już prawie że dorosłe kroki w światowym hokeju. Tak, no Gniezno jest światową kolebką tutaj hokeja polskiego w ogóle. No oczywiście te sukcesy były odnoszone w latach już minionych, natomiast cały czas tutaj wielu, wiele talentów w Gnieźnie się wychowuje, mają okazję grać w różnych klubach, zarówno w Polsce, szczególnie w Poznaniu, jak i za granicą. No i też trzeba powiedzieć, że każda reprezentacja Polski na przestrzeni lat to kilku zawodników właśnie wywodzących się z Gniezna, więc cały czas gnieźnianie są bardzo aktywni właśnie w reprezentowaniu Polski, jeżeli chodzi o arenę międzynarodową w hokeju. Prezes Polskiego Związku Hokeja na Trawie Rafał Grotowski, który został właśnie niedawno wybrany na kolejną kadencję, też wiele, wiele robi z całym zarządem, z wiceprezesem Zbigniewem Juszczakiem. Oczywiście obydwoje panowie to olimpijczycy, ostatni olimpijczycy hokejowi, jeżeli chodzi o polską reprezentację z Sydney, więc mają też to doświadczenie i, i pamiętają właśnie historycznie, jak to, jak to jest na olimpiadzie, więc wiele rzeczy się zmienia w polskim hokeju. Coraz więcej sukcesów też odnosimy na arenie międzynarodowej, więc też liczymy, że właśnie ci młodzi chłopacy też dostąpią tego zaszczytu, reprezentując Polskę na olimpiadzie.
Ten turniej ma spełnić jedno podstawowe zadanie, Mają, ma ich doprowadzić do skrajnego zmęczenia, do odwzorowania turnieju, który będzie w Turcji. Ten turniej będzie bardzo trudny pod względem motorycznym, dlatego że będą grali w lipcu w Turcji. Proszę sobie wyobrazić temperatury, jakie tam będą panowały. Na szczęście będzie wysoka temperatura od piątku, będzie duża wilgotność tutaj, bo będzie padało. Na tym nam zależy, na przetarciu się też z tym przeciwnikiem. To są przeciwnicy na naszym, na naszym poziomie. Chcemy, tak jak wcześniej powiedziałem, podnosić kompetencje tych zawodników na treningu, trenując ze swoim kolegą. Tego nie zrobi się do końca. Trzeba grać ze starszymi zawodnikami, którzy mają inne nawyki, w innych ligach grają. Nasza reprezentacja też nie jest skrajnie rocznikowo doposażona, tak, tak powiem trochę enigmatycznie. Grają tutaj roczniki dwa siedem, dwa osiem, dwa dziewięć. My głównie reprezentację będziemy mieli zbudowaną na rocznikach dwa osiem, dwa dziewięć. Tak jak wcześniej prezydent wspomniał, ja też również wspomniałem, to jest nasza przyszłość. A wyniki to jest drugorzędna rzecz. Fajnie by było dobre wyniki osiągnąć, żeby w głowach poukładać sobie przed tym turniejem, ale najważniejsze będą założenia taktyczne, jak zawodnicy będą reagowali w tych meczach na tle przeciwników, bo przypomnę, tych meczy nie mają w swoim portfolio dużo. Ilość tych meczy, sam wiem, najlepiej podnosi te kompetencje, umiejętności i, i ciągnie tego zawodnika do przodu. Serdecznie zapraszamy przede wszystkim na te mecze rodziców, dzieci. Liczymy na to, że może nie będzie taka wielka, wielkie grono jak na Nation Cup w zeszłym roku, ale hokej jest świetną dyscypliną egzotyczną. Umożliwia podróżowanie po świecie, po egzotycznych krajach, które ciężko, często też ze względów finansowych dotknąć, samemu pojechać. Poszerza horyzonty, poszerza horyzonty sportowe. Wielu naszych zawodników pracuje choćby w Holandii, w hokeju, realizuje się na dużo wyższym poziomie niż w Polsce, także to jest taki życiowy, ludzki upgrade dzięki tej dyscyplinie.
Polska zagra pierwsze spotkanie w piątek wieczorem z Austrią. Mecz o godzinie dziewiętnastej. Zapraszamy.